Arboretum Bramy Morawskiej, przepiękne kwiaty, krzewy. Jak to się wszystko ma pokleić z wioską wojów słowiańskich i wikingów? Ano okazuje się, że to arboretum jest w środku lasu, w Raciborzu, w środku dzikiego lasu, gdzie odkryto kurhany, miejsca pochówku plemion słowiańskich. Odtworzono wioskę, jak to dawniej bywało. No i my w tej wiosce jesteśmy. Gościmy u Piotra, bo tak na co dzień masz na imię, urzędowo w dowodzie, a tutaj w wiosce jesteś?
Drobna uwaga, tutaj nigdy nie mówimy sobie po imionach, które nam kiedyś nadano, tylko mamy imiona historyczne i tu jestem Torstein.
Torstein z ekipą dzisiaj gości. Dzień dobry T V N. Faktycznie tutaj kiedyś historycznie były plemiona słowiańskie.
E, tak, tutaj były plemiona słowiańskie i nie tylko. Tutaj mamy bramę e, morawską. Przez tą bramę od starożytności różnego rodzaju szlaki handlowe się i nie tylko przewijały. Na przykład tutaj niedaleko mamy stare kurhany e, całopalne, które do dzisiaj można zwiedzać. Niedaleko była miejscowość, która jeszcze dawno, dawno przed Raciborzem należała do plemion Golęszczyzn, Lubomia, a po najeździe Morawian na Lubomię powstał Racibórz i powstał nasz gród.
Mówimy Brama Moraw, ale tak naprawdę jest to przerwa w górach między Sudetami a Karpatami i przez tą przerwę w górach przechodziły między innymi właśnie plemiona, ale no, dużo dobrej zabawy ma tu też młodzież. Może się pojawić młodzież i poczuć się jak dawniej, tylko uwaga, Kerstein z ekipą, Torstein, przepraszam, z ekipą. Tutaj nie ma zabawy, są zabierane telefony komórkowe.
E, tak, jeżeli tutaj do nas przychodzi młodzież, czy przyjeżdża na dłuższe wyjazdy, które też prowadzimy różnego rodzaju zajęcia dla młodzieży, e, odcinamy młodzież od nowoczesności. To znaczy, że po przekroczeniu bramy e, zabieramy im sprzęt nowoczesny i zaczynają żyć w średniowieczu. Uczą się też, też dostają patyki.
I dostają patyki.
Na początku na patykach walczą tak jak koledzy w szrankach, później już na ostrą broń, bo musimy z nich wojowników zrobić, ale uczą się między innymi różnych rzemiosł, typu garncarstwa, typu robienie łyżeczek, typu kowalstwa, także do wszystkiego kogoś przystosujemy.
Szybkie pytanie, szybka odpowiedź. I co, dają radę bez tych telefonów z patykami w dłoniach?
dziewięćdziesiąt procent daje radę. Naprawdę młodzież daje radę, trzeba im dać tylko szansę. Najfajniej się sprawują dziewczynki, bo są najbardziej takie prężnie działające i waleczne, a z chłopakami trzeba więcej popracować, ale też dają radę.
I waleczne. Pięknie, że tak powiem, opis życia. Dziewczynki są waleczne, a z chłopakami trzeba dłużej popracować. No jak w życiu. Jeśli chodzi o pogodę, to dzisiaj mówię to z uśmiechem, ale pogoda dynamiczna i mało bezpieczna. Przez Polskę przejdzie